Szanowni Państwo, jasełka to wieloletnia tradycja naszego przedszkola. To wyjątkowy dzień w oczekiwaniu na święta Bożego Narodzenia. Okres świąteczny skłania nas do refleksji nad własnym życiem. Zbliżające się święta są znakomitą okazją, aby spędzać więcej czasu z rodziną i cieszyć się obecnością drugiego człowieka. Każdy powinien być obdarowany ciepłem i dobrym słowem. Takie jest najważniejsze przesłanie świąt Bożego Narodzenia. Niech gwiazda betlejemska prowadzi nas do tych, którzy pragną serdeczności, by z nadzieją i optymizmem mogli patrzeć w przyszłość. Jasełka to jedyny, niepowtarzalny dzień. Niech nie gaśnie nigdy w naszych sercach, czyniąc nas lepszymi. Życzę Wam na te święta uśmiechu, radości i przede wszystkim zdrowia. Zapraszam na przedstawienie dzieci z Przedszkola Miejskiego w Korszach z grupy trzeciej. Życzę wspaniałych wrażeń. Dziękuję.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask. Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne butki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak wiatr przed siebie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazd od gwiazd. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Niech te święta tak wspaniałe będą całe jakby z bajek. Niech gwiazdka z nieba leci, niech Mikołaj tuli dzieci. Biały puch mig z góry spada, niechaj piesek w nocy gada. Niech choinka pachnie pięknie, no i radość będzie wszędzie.
Do Betlejem ciemną nocką idzie Józef z Matką Boską. Gwiazdy świecą i mrugają, drogę jasno rozświetlają.
Józefie zimno, Józefie ciemno, już nie mam siły. Kamień nad głową, kamień pod nogą, może zapukasz wreszcie do kogo.
Jesteśmy bardzo zmęczeni, dajcie nocleg choćby w sieni.
Tu nie jest nie gospoda, idźcie stąd, bo czasu szkoda. Odmówili?
Mówić szkoda. Tu są jeszcze inne domy, słyszysz? Grają, jeszcze nie śpią.
A wy skąd tutaj?
Z dalekiej drogi.
I pewnie bardzo bolą was nogi.
Bóg mi dał w opiekę Pannę Maryję, a ona bieda swoich ledwo żyje. Przyjmijcie Pannę Maryję, dajcie nocleg choćby w sieni, jesteśmy bardzo strudzeni.
Dam wam schronienie w tę noc grudniową, mam tu stajenkę i dach nad głową.
Kamień spadł mi z serca, już mamy schronienie.
Popatrz, co się dzieje, wielka gwiazda nad Betlejem.
Noc jest ciemna, noc na świecie, a za miastem zimna grota otworzyła im swe wrota. I gdy we śnie był świat cały, narodził się Jezus mały.
Śpij, dziecino.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Głośno.
Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z świata mocy, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z świata mocy, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z świata mocy, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z świata mocy.
Śpij, dziecino moja mała, będę cię kołysała. Do serduszka cię przytulę, kolędę zaśpiewam czule.
Perełko,
Pan się pali, światło sowa, o jaka łuna, o jaka zorza, wstańcie pasterze, widzę anioła.
Nie lękajcie się, pasterze, niechaj każdy dary bierze, żeby złożyć je w stajence Jezusowi i Panience.
Zleciał z nieba biały aniołeczek. Zleciał z nieba biały aniołeczek.
Miał spadochron
Ze spódnicy, będzie czuwał na ulicy. Zleciał z nieba biały aniołeczek.
Miał spadochron ze spódnicy, będzie czuwał na ulicy.
Zleciał z nieba biały aniołeczek.
Zleciał z nieba
biały aniołeczek. Zleciał z nieba biały aniołeczek.
Czy do góry, będzie tu
czy do lasy, po wieczne czasy. Zleciał z nieba biały aniołeczek.
Czy do góry, czy do lasy, będzie
tu po wieczne czasy. Zleciał z nieba biały aniołeczek.
Hej, aniołku, hej, zostań przy mnie chciej, bo gdy jesteś, to mi trochę lżej. Hej, aniołku, ty, zostań chwilki trzy,
poskaczemy na skakance, wymyślimy fajne tańce, ułożymy sny. Ułożymy sny. Zleciał z nieba biały aniołeczek. Zleciał z nieba biały aniołeczek.
Czy to rankiem,
czy wieczorem, będzie czuwał nad jeziorem. Zleciał z nieba biały aniołeczek.
Czy to rankiem, czy wieczorem,
będzie czuwał nad jeziorem. Zleciał z nieba biały aniołeczek.
Hej, aniołku, hej, zostań przy mnie chciej, bo gdy jesteś, to mi trochę lżej. Hej, aniołku, ty, zostań chwilki trzy,
poskaczemy na skakance, wymyślimy fajne tańce, ułożymy sny. Ułożymy sny. Zleciał z nieba biały aniołeczek. Zleciał z nieba biały aniołeczek.
Na Podhalu
pod Tatrami
są aniołki między nami.
Zleciał z nieba biały aniołeczek.
Na Podhalu pod Tatrami są aniołki między nami.
Zleciał z nieba biały aniołeczek. Zleciał z nieba biały aniołeczek.
Zleciał z nieba biały.
Witaj, Dzieciątko w żłobie, kłaniamy się dzisiaj Tobie. I tak bardzo dziękujemy, że zamieszkał na tej ziemi.
Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, święta Panienka porodziła syna.
Raduj się, Jezu, raduj razem z nami. Przyszliśmy do Ciebie z naszymi kolędami.
Do Betlejem. Bracia, patrzcie jeno, jaki piękny widok. Razem do Betlejem trzej królowie idą.
Gwiazda nam wskazuje i do Dzieciątka kieruje. Idziemy z nim ochotą, niesiemy prezent, mirrę, kadzidło i złoto.
Franek. Grzesiu, Grzesiu.
Matko Boska, ile ludzi jeszcze dziecko się rodzi. Wesołą piosenką, muzyką i tańcem i kolędą w rance. Wesoło śpiewamy, do okien pukamy. Hej, kolęda, kolęda!
Wszyscy przy żłóbku staniemy razem, będzie Ci, Jezu, wśród nas wesoło.
Siadamy. Usiądź. Wszyscy.
Bóg jest dzisiaj dzieckiem małym, przyszedł na świat, by nas zbawić. Aniołowie mu śpiewali i my chcemy go zabawić. Jak umiemy, zaśpiewamy na Maryi te dzieciny. Ręce sobie dziś podamy, darujemy wszystkie winy.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Choć tajemnice, Panna Syna rodzi, przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Marysia Olchacz, kolędnik. Tomek Kowalczyk, kolędnik. Mikołaj Kowalski, kolędnik. Ula Bartosewicz, kolędnik. Raz Metallica, pasterz.
Kuba Michalec, pasterz. Kalina Urbanowicz, gwiazdka. Amelka Smolarek, anioł. Misia Kozłowska, anioł. Laura Psujek, dziecko. Irina Jankowska, dziecko. Laura Antończyk, dziecko. Nina Kuczyńska, Maryja.
Leon Janiszewski, Józef.
Julia Wielicko, narrator. Ismael Medat, narrator.
Ksawery Wojtanis, narrator.
Jakub Krawczyk, król.
Za zimę król.
Witek Rakowski, król.
I brawa, brawa. Zabraliśmy wszystkich do Betlejem, gdzie w małej stajence narodził się Jezus. Dziękuję bardzo naszym wspaniałym aktorom, że wprowadzili nas w atmosferę Bożego Narodzenia, magiczny nastrój, za radość i wzruszenie. Dziękujemy jeszcze raz. Duże brawa! Dziękuję nauczycielom, pani Sylwii Przerwie, pani Adriannie Maciuk, wszystkim pracownikom przedszkola, którzy włączyli się do realizacji tego przedsięwzięcia. Składam serdeczne podziękowania rodzicom za zaangażowanie. W tym szczególnym czasie wszystkim wszystkiego najlepszego. I oczywiście coś słodkiego dla naszych ukochanych aktorów. Dziękuję wszystkim bardzo. Na koniec jeszcze chciałam dodać, że jestem ogromnie, ogromnie dumna z naszych wychowanków i oczywiście z naszych pracowników, nauczycieli i rodziców. Dziękuję wszystkim serdecznie jeszcze raz.